Z tamtego to nie za bardzo dobrze. <laughs> Potem jak tutaj wróciłam, to się bardzo cieszyłam. Jak wróciliśmy tutaj, jak ja się cieszyłam strasznie, że tu żeśmy wrócili. Nie wiem, jakby, nie wiem co to takie, że tak, że jakoś tak się tutaj czułam dobrze. Wszyscy mówią tak, jak w domu mówiliśmy, a tam tylko Ukraińcami nas przezywali. Ukraińcy gdzieś nie można było, wszystko po tajemnicy, czy święta, czy coś, bo mój tata to bardzo przestrzegał swoje święta. To jak święta byli, to się tam jakoś po kryjemu trzeba było ukrywać, bo tak nas wyzywali tam. I, a tu wróciliśmy, to już wszystko tak jakby się obróciło inaczej. Fajnie było i wszystko dzieci i po swojemu się mówiło, nikt się nie taił. Także bardzo dobrze potem dzieciństwo. Te już drugie <laughs> wspominam. No i nie za długo trzeba było za mąż iść. <laughs> I tak się znalazłam tutaj u tego pana.
A jak się Państwo poznali?
<laughs> On mąż był teraźniejszy w tym wojsku. Przyjeżdżał na urlop i tak żeśmy się jakoś w trakcie urlopu żeśmy się poznali tu.
A tutaj w Bartnem, tak?
Tak, już bardzo. A on mieszkał na zachodzie jeszcze, a ja już tu. Ale przyjeżdżał do rodziców na urlop i z wojska i żeśmy się tu poznali. <laughs> Już pięćdziesiąt cztery.
Pięćdziesiąt cztery.
Teraz akurat minęło tydzień temu.
No wie pan, tutaj pojechał brat z rodzicami. Ja zostałem tam, bo ja akurat egzaminy miałem w szkole. W Jeleniej Górze kończyłem budowlankę i akurat mieliśmy egzaminy wtedy. A on pojechał tutaj z nimi. Tu nie było nic, był pusty plac. Siedem miesięcy siedzieli pod gołym niebem. Lipa taka tam była pod tą lipą. No i piwnica była, ale bez dachu. I później tak po trochu zaczęli kombinować, stawiać ten, ten stary budynek. Nie, najpierw postawili tego sto, stodołę i oborę tam.
Drzewem obłożone. No.
To. A później dopiero ten budynek.
Jak on...
A to było to miejsce, skąd wyjechali, czy...
Tak.
To było miejsce, tak.
To nasz, nasz plac tu, bo stary budynek był taki, taki długi. No ale na nowy budynek mieliśmy już materiał przygotowany, wszystko. Bo nas było dosyć mało w domu.
<laughs> Dwanaście, dwanaście było rodzeństwa.
Nas było dwanaście osób. Jeszcze czwórka nas żyje. Była dosyć duża rozpiętość wieku, bo najstarsza siostra miała dziewiętnaście lat, a ja się urodziłem.
No.
Brat tutaj przyjechał z nimi, a potem on chciał wyjechać.
Brat chciał jechać, bo jemu było, jemu było zimno.
Do Australii chciał wyjechać, no i ale jakoś to nie mógł wyjechać, nie, nie, nie dostał pozwolenia, bo żeby ktoś był następcą z rodzicami. No i jego sprowadzili, bo on pracował tam na zachodzie, gdzie był, nie? Jego ściągnęli tu, bo by ten nie wyjechał znowu.
A,
I takim cudem się tu znalazł, no i nie znalazł. <laughs> Takim, takim.
on miał w wojsku wypadek, stoczył się z nasypu z czołgiem. On w czołgach służył i jego rozdmuchiwali powietrzem.
Ale kurde, no kurde.
I tego, jemu było ciągle zimno.
Do Australii się zagrzał.
Pojechał, pojechał do Australii, to tam było aż za ciepło.
<laughs>
No, mówił, że za ciepło. To przyjechał.
A wyjechał i tam został, czy?
Nie, w Ameryce jest.
Został. A potem jeszcze do, do Ameryki poszedł.
Po tego przyjechał, tam była akurat połowa zimy. Wszystko w kożuchach, osiemnaście stopni ciepła. A on w swetrze. I mówię do niego, że musi być bardzo biedny, bo bez kożucha chodzi.
<laughs> Bo był inaczej przyszedł do ciepła.
A tak, no, był przyzwyczajony gdzie tam.
Tutaj zima to była zima.
No.
Nie taka, teraz to, to nie ma zimy naprzeciwko tamtej, co my, jak żeśmy tu wrócili, to w pas się chodziło.
Ja pierwszy raz jak przyjechałem tutaj na, na urlop,
W pas garnęliśmy w takich zaspach. Nie było jakichś spodni, kozaków, tylko buciki.
na urlop jechałem ze Szczecina tutaj czterdzieści osiem godzin. No. Byliśmy na poligonie zimowym w Drawsku. Tośmy odrzucili tak chyba ze trzy i pół kilometra śnieg do szosy, ale zostało nam chyba siedemset metrów. To rano sobie odrzucimy, bo już będziemy wyjeżdżać. W nocy przyszła zawierucha, zarównała nam. Koniec.
Do szkoły nie, nie wozili jak teraz wożą, <laughs> tylko się szło pięć kilometrów. Nie było żadnej ścieżki, tylko na, zakurzyło i tak się szło. Jeden naprzód i tak gęsiego się robiło mokre.
Dopiero od nas jednostki wyjechały spychacze nasze i nam drogę.
Ale się cieszył człowiek, poszedł <laughs> w dom.
No i wróciliśmy, bo po...
Nie przeszkadzam ci. Jak tam byliśmy, to miałam tak blisko do szkoły, tylko przez ulicę. Tu nasz dom, tu szkoła. Jak mnie to wkurzało, bo nie mogłam z dziećmi nigdzie iść, tylko prosto do domu.
I strasznie tego nie lubiałam tam. I jeszcze szkoła i ten dyrektor mieszkał w tej szkole i wszystko widział, co my robiliśmy. Nie można było nic się ukryć, bo on wszystko widział. Na drugi dzień, jak tam dzieci do nas przychodziły, bawiliśmy się, to na drugi dzień już tak nas pytał. Takie nam ciągle nic, tylko my musieliśmy odpowiadać, brat i ja, bo wiedział, że się bawiliśmy, że nie umiemy. I tak nas karał, <laughs> że już nie można było wytrzymać tak. I dopiero jak tu przyjechaliśmy, ale to była radość, bo pięć kilometrów można było iść <laughs> z dziećmi do szkoły. <laughs> To było najbardziej uciecha. Skromnie było to nasze. W jednym dniu, znaczy w jednym dniu nawet dzień, bo do o północy już się zakończyło. Także braliśmy ślub w czwartek, bo ksiądz nie miał, jak był zajęty, że nie mógł przyjść w niedzielę, bo kiedyś w soboty nie było ślubu, tylko w niedzielę. Ale no to w czwartek mogę przyjść, bo z pielgrzymki przyszedł. To mogę przyjść. No, no dobra, na czwartek, no i w czwartek ten ślub. Normalnie ja się tak jak teraz wybierałam się z domu i do cerkwi. I potem trochę w domu tam była gościna, potem przyszliśmy tu do dwunastej już było po wszystkim, po weselu. <laughs> Czy <laughs> No, bo jemu szybko kazali się żenić, szybko, bo nie był kto tutaj na gospodarce robić, bo ten wyjechał.
I na rano do roboty.
No tak nas gnali, jak choć nie rozganiają, a nas tak <laughs> gnali do żeniaczki, że ja miałam dziewiętnaście lat. No co to teraz, kto teraz myśli o ślubie na dziewiętnaście lat? trzydzieści ma to dopiero. No ale tak żeśmy się właśnie zeszli. I tak sobie teraz żyjemy razem jeszcze, żeby dał Bóg jak najdłużej razem.